Cześć, tutaj Dominik z P J P. Nagrywam tą krótką zapowiedź, ponieważ za niedługo rozpocznie się drugi sezon naszego ukochanego podcastu. Znaczy się naszego. Waszego ukochanego podcastu. Twojego, Kozet, i może nawet ty, Stawson, tego posłuchasz. Może ktoś jeszcze. Pozdrawiam, dziękuję. Pozdrawiam ciebie, Błażej, nie wiesz, że to nagrywam. Dziękuję. Co mogę wam powiedzieć jeszcze? No w sumie chuj. Nazwę to P J P Short. Ja sobie będę coś tu gadał. Co wam mogę powiedzieć? Dzisiaj rano byłem w pracy. Potem wróciłem, układałem, układałem. Są takie z knora małe kosteczki przyprawy, to ułożyłem z nich piramidę, bo wróciłem do domu. Ubrałem ciepłe skarpety i siedzę z herbatką w swetrze. Jest czwartego kwietnia, dwa dni temu umarł papież. Co mogę jeszcze wam powiedzieć? Hmm. No kurwa, będziemy nagrywać z Błażejem nasz najbardziej, najbardziej, najmniej regularny podcast w Polsce. E, zaraz po, po nas. Mam nadzieję, że nowy sezon będzie pełen gości, pełen radości, pełen nowości, pełen rozkoszy i radości z codzienności. I powiem wam jeszcze, że wczoraj zjadłem sobie burrito, było bardzo dobre. Z jakichś takich przemyśleń z mojego dnia to cały dzień w głowie leci mi diss na szatana. Nie umiem wyjąć go z głowy, posłuchałem już go trzy razy dzisiaj, ale dalej to nic nie daje. Mógłbym, mógłbym się rozwinąć o czymś, a czemu nie? W dupie mam. Stara robi obiad. Wezmę tylko łyczek herbatki numer jeden i numer dwa. <clears throat> Otworzę mój telefon. Znajdę jakiś jakiś fajny temat, co nie? Co my tu mamy? Wejdę po prostu w Google. No co mi się pierwsze wyświetli, to wam powiem. O, Błażej, właśnie wymyśliłem format. Wchodzisz w Google i patrzysz, co ci się pierwsze wyświetli. Nie ma za co. How to podcast, o. E, za poważne. Mm, za poważne. Znaleźli to w śniadaniówce ucznia. Wezwali ojca do szkoły. W P Parenting. Więc uważajcie, uważajcie, przyszli rodzice, bo W P Parenting, na którego, na której to stronie jest reklama nie możesz spać na lewym boku. <laughs> Zasypiaj w tych pozycjach. Ale nie wchodzę w to, bo nie chcę spać w innej pozycji, bo lewy bok to moja ulubiona pozycja. Ten tata będzie musiał zapłacić za swoje roztargnienie. Mężczyzna powiedział, jak przez pomyłkę spakował do śniadaniówki swojej pociechy piwo. <laughs> O, stary wie co dobre. Browarek, kurwa. Ojciec został wezwany na rozmowę do szkoły.
O, jest nawet spis treści w artykule. Mm. I artykuł ma, słuchajcie, dwa punkty. Rodzicielska pomyłka i internauci wspierają młodego tatę. No kurwa, ja też go wspieram, uważam, że mm, browarka czasem sobie trzeba szczelić. <laughs> Mm. <laughs> TikTok wdarł się na scenę portali społecznościowych. Aha, nie, aha. Sorry, już zacząłem czytać. Spis treści. Jeden. Rodzicielska pomyłka i dwa. Internauci wspierają młodego tatę. To już powiedziałem? Nie mam dziury w pamięci. Jeden. Rodzicielska pomyłka. TikTok wdarł się na scenę portali społecznościowych przebojem i stał się jednym z najważniejszych graczy cyfrowych na świecie. Platforma umożliwia tworzenie, udos- i ud- udo- tworzenie, udostępnianie i oglądanie tik- Kurwa, nie umiem czytać. Udostępnianie i oglądanie krótkich klipów. TikToka po- pokochali również rodzice, którzy znajdują w aplikacji nagrania z poradami, relacje z podróży czy zabawne scenki rodzajowe. O kurwa, TikTok jest tak zabawny. Wow, tam można na przykład zobaczyć tą samą piosenkę, kurwa, trzydziesty raz zapętloną, jakiś krótki fragment tego utworu i ktoś coś robi do tego. Albo ludzie po prostu lipsynkują do nie swoich żartów. Zajebiście śmieszne. Zajebiście śmieszne. O kurwa, nie mogę, po prostu uśmiech na mojej twarzy się szerzy, tworzy do rozpuku wręcz. Jestem pochłonięty radością i śmiechem. Nawet nie wiecie jak bardzo, nie wiecie jak bardzo sobie nie cenię tej aplikacji. Czasami opiekunowie publikują na platformie filmiki ilustrujące wychowawcze wpadki. Wychowawcza wpadka to pewnie stary daje dziecku browarka. No ja nie wiem. Kto nigdy nie pił piany z piwka, niech pierwszy rzuci kamieniem. Znaczy ja to powiedziałem, to nie jest w tekście. <clears throat> Przygotowanie dziecka do szkoły to czasem prawdziwe wyzwanie. Zeszyty, książki, ubranie na W F, śniadanie w porannym pośpiechu łatwo o czymś zapomnieć lub przypadkowo włożyć do plecaka dziecka coś, co nigdy nie powinno się tam w nim znaleźć. Ciężkie narkotyki, broń, ee, nieletnie ee, prostytutki, morderstwa. Takie rzeczy się mogą znaleźć na przykład w plecaku dziecka. Ja pamiętam, jak jeszcze chodziłem do podstawówki, to w moim plecaku e, zawsze były, no przyznam się wam do tego. Uff, o, ciężko, ciężko się przyznać do tego. Zawsze miałem w plecaku Ludzika Lego. No. Taki błąd popełnił pewien młody tata, który prowadzi na TikToku popularne konto M- m- kurwa. Money Man Miers. Okej. O, teraz mam reklamę. Woda po ugotowaniu jajek. Woda po ugotowaniu jajek to jedna z najbardziej przydatnych rzeczy. To chyba dla dzieci w Afryce. Mężczyzna na opublikowanym w sieci nagraniu zdradził, że przypadkowo włożył do śniadaniówki swojego synka piwo. Piwko! Cóż, muszę dzisiaj odebrać moje dziecko ze szkoły, ponieważ popełniłem duży błąd, mówił mężczyzna na opublikowanym w aplikacji nagraniu. O, jest to nagranie nawet. Właśnie oglądam. Stary gada, że duży błąd. I mi się wydaje, że on specjalnie włożył to piwko do plecaka. Tak, serio, serio. Że stary chciał zrobić TikToka i przy okazji przepierdolił sytuację. Dobra. Jak do tego doszło? Młody tata wyjaśnił, że w porannym pośmiechu, pośpiechu po prostu się pomylił. Zdradził to ta, bo kurwa pomylił się, bo do roboty nosi plecak z myszką Miki, a jego dziecko jakiś rozpierdziany stary kurwa ruksak. Dobra. Młody tata <laughs> wyjaśnił, że w porannym pośpiechu po prostu się pomylił. Zdradził, że tego dnia na kuchennym blacie stały dwie puszki. Jedna z piwem, a druga z wodą gazowaną. Niestety mężczyzna postanowił zapakować swojej latorośli nie tą, co trzeba. Teraz musi ponieść konsekwencje swojego roztargnienia. Autor filmiku zdradził, że w związku z incydentem został wezwany do szkoły. Muszę odebrać dziecko ze szkoły i spróbować wyjaśnić tę sytuację, tłumaczy. No to pewnie ją wyjaśnił, bo teraz jest... Yy, internauci wspierają młodego tatę. Młody tata musi być wspierany, bo to jest chłopy. No, chłopy się wspierają. Pozdro, młody tato, co daje dziecku browara. Pod filmikiem pojawiło się mnóstwo komentarzy, internauci wspierali mężczyznę i wspominali swoje rodzicielskie pomyłki. Oto niektóre z wpisów. Uwaga, teraz są wpisy ludzi na temat tego starego, co dał dziecku browarka, hehe. Wysłałem moje dziecko do szkoły z torbą na pieluchy jego brata zamiast z torbą na książki. Inna matka znowu pisze. Ja przyniosłam do klasy mojej córki dwie paczki papierosów w torbie z papierowymi talerzykami i z serwetkami. No to co? No to kurwa. Ten dał browarka, ten dał szluga. A no kurwa, jeszcze ktoś flaszeczkę przyniesie kielo- kielonki i melanż się kręci. Inny internauta znowu pisze. Przecież każdy może się pomylić. To prawda. Ja się pomyliłem przy swoim porodzie. Mam nadzieję, że nauczyciele zrozumieli i nie miałeś z tego powodu kłopotów.
Pewnie nie. Kiedyś spakowałem do śniadaniówki dziecka przysmaki dla kota. Myślałem, że to ciasteczka. No, mordo, młody kocur nam tu rośnie, kurwa. Pozdro. No i to był cały artykuł. Nic nie wniósł do mojego życia. Mam nadzieję, że... Tak samo jak ten shitpost, który właśnie nagrałem. Mam nadzieję, że on też nic nie wniósł do waszego życia, tylko zmarnowaliście czas. To byłem ja, Dominik z P J P. Pozdrawiam wszystkich. Nie wiem, czy kiedyś jeszcze nagram ten format. Zapytam się Błażeja. Bo ja mam czas na takie rzeczy akurat. <laughs> Bo ja pracuję do czternastej. Więc pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam The Squad, pozdrawiam grupę A, grupę W, Blazar, Szakalaka i twoja stara Masiusiaka, hehe. Nara, to byłem ja, Dominik z P J P. Cześć.